Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Let's Play Diablo dwa Fury Within. W poprzednim przechodziliśmy sobie między innymi Suche Wzgórza, Salę Umarłych, poziom pierwszy i część Dalekiej Oazy, a także trzeci poziom Robaczego Gniazda, który właśnie tutaj widzicie, jest do niego wejście. Tak więc teraz kończymy tą lokację, której połowę przeszliśmy w poprzednim odcinku, a za niedługo będziemy szykowali się do kolejnej zaginionego miasta i słynnego e, zadania z ciemnością Moonstone. O! Nazwa niesamowita, oczywiście z Minecrafta również. E, maksymalne obrażenia, już mi się trafił taki. No, unikają mnie. Na razie mi nic nie trzeba, regeneracji many mam niesamowitą. Za każdego przeciwnika dostaję many cztery, tak? O, dziewięć wydaje, a cztery dostaję. I jeszcze mam regenerację ponad pięćdziesiąt procent, więc jakoś to wygląda. Pokonam przeciwnika, no i patrzcie. Widzicie? Szybko, szybko to regeneruje. Dodatkowo jeszcze tak to wygląda ze względu na obecność runek Tir. Normalnie sama regeneracja nie dałaby rady. Urna zniszczona. Tutaj by mogła być lokacja jakaś. Nawet losowa, że czasami jest, czasami nie ma, jak w Diablo trzy, pamiętacie? Na samym początku takie bywają. No, był piasecznik. Chyba mam z każdego, od każdego żywiołu obrażenia z wyjątkiem czystej magii i trucizn. Żeby mieć pełnowartościowy łuk, tak należy zrobić.
Jak wam ogółem zależy na obrażeniach, to runki są yy, no, ogromnie dobre do obrażeń elementarnych. Ja akurat zwykle korzystam z talii, yy, ponieważ można mieć yy, spokojnie na pierwszym poziomie trudności. Tu jest przejście do zaginionego miasta. Tak. Można mieć trzy szaele, siedemdziesiąt pięć punktów w dwóch broniach. Ja akurat robiłem młoty ze względu na szybkość ataku barbarzyńcy i na Battle kropka necie właśnie na takie czekałem. I spokojnie pierwszy poziom trudności przechodziłem z obrażeniami elementarnymi wynoszącymi siedemdziesiąt pięć razy sześć, tak. Czyli ponad, ono około czterystu pięćdziesięciu, dziwna ciemność. Ale tutaj ja przecież nawet nie wysze-, a wyszedłem trochę. A tu już mnie dzi-, dziwna ciemność złapała. No i też właśnie to słówko runiczne Neftir, aha, no tak, w hełmie Neftir y, lub y, Nefsol Icht miało regenerację many jeden za każdego pokonanego przeciwnika. Y, oczywiście, no to taka y, runka tier dla ubogich, ale jednak to coś daje. Szczególnie gdybyśmy mieli ogromne obrażenia i atakowali masowo. Wtedy to zdecydowanie byśmy mogli wystrzeliwać mnóstwo strzał i byśmy wielokrotnie więcej dostawali y, niż w przypadku ataku pojedynczego. Ale tutaj nie mogę tego zrobić, ponieważ przeciwnicy są za silni. Może nie tutaj, no ale na tych dodatkowych lokacjach jak y, najbardziej. To pewnie beznadziejne jakieś. Ale wydaje mi się, że takich jeszcze nie miałem. Tutaj jeszcze poprzechadzamy się i idziemy dalej. Bryzgacz był w poprzednim odcinku. W samym wejściu wraz z punktem. Tak myślałem, czy to on. Ale no tak, tak, to był on. No widzicie, szybko się przechodzi z takimi obrażeniami. Jakbym nadal miał sześćdziesiąt czy sto. Trochę byśmy musieli się natrudzić. No to może później się te dodatkowe lokacje powinno przechodzić, nie wiem. Y, może tak być. Że najpierw to, później to. Może tak powinienem, ale widziałem na nagraniu, y, tak przychodzili, więc ja również chciałem. Może kiedyś później, później nagramy serię jeszcze jedną, to będzie wyglądało to inaczej.
Atakujemy, nadal są najemnicy. W piątym na pewno będą yy, z piątego, z czwartego nie, bo nie ma, ale mnie interesują też ci z trzeciego. Mogą być ciekawi i rzadko ich widuję. Żeby ktoś brał. No ale to jest magia, też czasami się przydaje, nieczysta, ale w miarę dobra. Nie mamy miejsca, naprawdę. To będę musiał zrobić miejsce właśnie poza odcinkiem. Na razie trzeba uważać. Teraz będziemy coraz lepszy, lepiej mogli zrobić pryzmatyczne, ale na razie trzeba panować regenerację many. Żeby przyspieszyć, będziemy chodzić y, łamanego. Nie wiem, czy będę miał więcej miejsca. Sporo dostałem, więc yy, wiele kamieni może się zmniejszyć. Chociaż nawet jak dostałem dwa, to jeden stransmutowany, jeden będzie. Na to samo wyjdzie, gorzej raczej nie. Tutaj będą pewnie schody. Ale jeszcze tu przydałoby się przejść. Czekam na klapę. Dopiero zaczęliśmy ten odcinek przecież. No to szybko prze przeszedłem. Tak jakbym się śpieszył, ale po prostu mam obrażenia zbyt duże. No nie, trzeba się uczyć na błędach. Ale mod daje takie możliwości, więc też można je wykorzystywać. Chociaż jak widać, w ramach balansu powinno to być zrobione inaczej. Amulecik. Kwarc. A no tak, nie mamy miejsca. No niech najemnik tam się pobawi. Lagi były? Nie, chyba komuś się wydawało. No i dobrze, uzupełnimy sobie miksturki. One zejdą i będzie miejsce na coś innego. No, ostra transmutacja mnie czeka.
No, mogę mu przekazać wreszcie tą zbroję, nie będzie mi zalegała w ekwipunku. Ale trzeba poziom dwudziesty, żeby uzyskał on lepszy hełm. No patrzcie, już y, sześć y, slotów wolnych, mogę tak. Cyrkont, tego jeszcze nie było chyba, y, nie kojarzę. O, widzicie? To jest po prostu tym, co powinniśmy mieć wcześniej. No i to zapewni mi regenerację. Nie potrzebuję dużo punktów. Wystarczy, że kilka takich zdobędę, jestem w domu, więc super. Super. Na, na razie najlepszy, najlepszy. E, ponieważ dobrze, że nie mniej. Chociaż nawet jak pół, to by się nazbierało. Ale o to chodzi, że no wcześniej jak były przydatne, to trzeba było nie wiem ile tego zdobyć, żeby mieć, chociaż z odpornościami to tutaj nie są i tak istotne, ale jakby były, to byśmy mogli zdobyć, ale niestety nie była tam maksymalna, co daje i tak bazową, jak macie zero nawet. Wtedy jeden w przypadku jednego punktu maksymalnej, ale no z tego i tak się cieszę. Zważywszy na to, jak to obecnie wygląda, cyrkont tutaj jest najlepszy. Oczywiście chodzi o mi o pierwiastek chemiczny, o wzorze Z R, ale to na pewno wiecie. Przejście na, do świątyni Żmijoszponów zazwyczaj było tak, tak, yy, pobocznie, gdzieś ukryte. Na dole nie byłem chyba. Odnowienie strzał. Ruszamy, szukamy klapy. Tutaj wysoko poziomowana skrzynka. Na tym modzie powinna być jeszcze lepsza. No, pięknie. No mi się i tak zaraz miejsce skończy. Nie, tej głowy teraz nie potrzebuję. Jest tu zejście? Nie, nie ma możliwości. Trzeba dookoła obchodzić ten domek. A, tu jakoś wyszedłem. Wcześniej nie było tego na mapie. Może było to takim jaśniejszym. Powiedzmy, że tu nie ma klapy i trzeba zejść na dół. Zejdziemy oczywiście, ale my szybko to przechodzimy teraz. Nie powinno tak być. Nie wiem, jaką postacią później będę grał. W Diablo dwa chyba najmniej grałem właśnie Amazonką. Chociaż może równo z zabójczynią. Oczywiście najwięcej czarodziejką, później barbarzyńcą. A dalej jak w kolejności to nie wiem jak było. No ale w Diablo trzy to niezaprzeczalnie mni-, mnichem. Ja tylko raz dobiłem do sześćdziesiątego, tyle. Nic więcej.
Nie było nic poza tym. Dlatego więc sobie pomyślałem, że jak zrobię odcinki, myślałem, że dwóch bossów, to ładnie idzie. Ściągnę sobie może jakąś betę z internetu, stabilną, i zrobię właśnie serię wszystkimi postaciami, ale pierwszą będzie mnich, tak sobie zaplanowałem. Lepiej jakby to było na streamie akurat jeden, ale streamów nie robię z różnych przyczyn. Komputera, internetu, umiejętności, możliwości. Ale kiedy chyba muszą się pojawić, ponieważ no nagranie ze streamów się dobrze robi, gdyż no tam jest po prostu lżej, tak? Tempo jest inne. Tam mamy ścieki poziom pierwszy? Ale przecież tam były ścieki. Nie, tam był tunel. No wiecie co, to jest ciekawe, ale później tu idziemy, ze względu na to, że to są lokacje dodatkowe. To gdzie ja wcześniej byłem? A, w poziom trzeci. Tu jest pierwszy, a tam był drugi? W, w tej świątyni, w salach umarłych? Było przejście od razu do drugiego? Nie, wydaje mi się, że do pierwszego. Możliwe, że tak jak w wersji drugiej tego moda, jest kilka wejść do jednej lokacji. I nie chodzi mi tu wcale o kanały w akcie trzecim, tak? Ponieważ na tym modzie już jest tam, na, na tej nowej wersji, nie wiem jak tutaj, tam są już cztery wejścia. A może źle pomyliłem z Eastersunem? No nie wiem. Ale już wiem. Wiecie co? Coś już wiem, nie wszystko, ale prastary tunel, tak? Tutaj powinien być pod klapą, ale on jest tam. Tam jest wejście do niego. Jak nie wiem na razie, jak to z tym połączyć, no ta zagadka logiczna jest naprawdę niezwykle trudna. I nie wiem, jak ją rozwiązać. Ale jedno jest pewne, idziemy do świątyni Żmioszponów. Chyba od razu poziomu drugiego, tak mi się wydaje. No nieźle jest z tym czasem. Ale to tylko dlatego nie, ale muszę kiedyś naprawdę nagrać jeszcze jedną serię, bo no tutaj jest kiepsko, tam no dobrze z tymi lokacjami pobocznymi, ale tu wszystkich miażdżę i nie ma żadnej trudności, kiepsko się to ogląda. Bez wyzwań.
Nawet w, w realnym życiu jest kiepsko, ponieważ nie zdobywamy umiejętności, nie wysilamy się. No ale jakbyśmy później nie mieli w jakim celu, to... No to, to dobrze. Normalnie lepiej, żeby nie mieć żadnych problemów. No ale też nie można zrozumieć przez to osób, które je mają, ale jakby wszyscy nie mieli, to myślę, że... Łańcuch przyczynowo-skutkowy mówi, iż każda przyczyna powoduje skutek, akcję, reakcję. Poziom drugi. Jest. Jesteśmy na poziomie drugim. Tutaj chyba obrażenia mi zwiększa. Nie tylko zadane z łuku, to się też liczy. Więc atakujemy. Dobra, bierzemy. Pełny hełm. Aha, nie mamy miejsca. Zaraz. Coś po prostu wyrzucimy. Co możemy wyrzucić? Nic, nic, nic nie widzę. Ale gdzieś to trzeba e, zmieścić. Jest taki sposób. Korzystamy go, ale musimy uważać na te y, miksturki. O, nawet więcej miejsca zrobili niż chciałem, ale to dobrze. A nie. Czy to musimy wziąć i... Amulet żmijoszponów. Chryzonofil, tego nie wiem. No i weź tu teraz coś wy, wyrzuć, wyrzuć. To musimy wziąć. Wiecie co? No nie, butów to bym jednak nie chciał wyrzucić tej zbroi. Ona może mi się nie przydać. Po prostu ją wyrzucamy. Yy, przez to zdobędziemy to. Tutaj mamy dziesięć do życia, dziesięć do many, odporność. Czasami ja, to, ja z tego korzystam. No ale tutaj na tej postaci akurat nie. Wracamy do miasta. Ostatnio był odcinek trochę krótszy, wcześniej trochę dłuższy. Ale on się nagadał. No i co z tego wynika? Że to zadanie wykonane. Tutaj musimy przywrócić laskę Horadrimów, ponieważ ona była podzielona, jak wiecie, to tak jak z Kulem w Diablo trzy.
No i teraz y, ciężko będzie coś z tym zrobić. Znaczy tak, zobaczymy. Kurde, dlaczego tu nie szybkość ataku? Y, tutaj... Nie, tego nie trzymamy. Ma niesamowitą obronę, ale nam się to po prostu nie przyda. Więc od razu sprzedamy. Aha, maksymalna ilość złota w skrzynce wzrosła nam do miliona chyba. Co najmniej więc jest lepiej. Nie wiem, y, kiedy mi wzrosła. Może jak zdobyłem trzydziesty drugi poziom. To jest też słabe. No i wiecie co? No hazard nie, musimy pójść, yy, musimy iść dalej. No jakiś odcinek trzeba dłuższy zrobić. Ciekawe, czy mogę tu bez problemu wejść. Nie mogę. Muszę porozmawiać z Drugnanem. O czym mi nie powiedzieli. Ale ja sam się domyślam, znając te zadania. No, widzicie? Już się wchodzi. Czyli tu są jakby trzy wejścia. Ciekawe, ciekawe. A, tu są przeciwnicy. Yy, bossowie, bardzo dobrze. O, to chyba Alibaba i czterdziestu rozbójników. Tylko że ich jest około dwudziestu. Yy, ale jako symbol. No, tu mi się też mieści. Tylko muszę uważać na miksturki, żeby ich nie stracić. Harem poziom drugi. I tu również idziemy sobie. Nieźle idzie. Musimy całość yy, przejść. Yy, poczekajcie chwilę, cięcie.